Cześć, zapraszam Was na nowy film. Dzisiaj chcę Was zabrać do P S B, aby pokazać Wam nową dostawę roślin. Zrobimy sobie przegląd. Oprócz tego będzie trochę osłonek, więc mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Ja generalnie ten wstęp nagrywam o dwudziestej drugiej trzydzieści, w ogóle w zupełnie inny dzień. Montuję właśnie dla Was film i zorientowałem się, że wstęp, który nagrałem wcześniej, gdzieś przypadkowo musiałem usunąć, więc muszę to zrobić jeszcze raz. E, zmontuję dla Was film i kładę się spać, a Wam życzę miłego oglądania. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba.
Zaczynamy przegląd od alokazji Platinum za czterdzieści cztery złote. Cena moim zdaniem jest odpowiednia za tak duże sadzonki. One były bardzo zdrowe, bardzo gęściutkie, piękne, zdrowe liście. Myślę, że naprawdę można było się tutaj skusić na tą alokazję. Tutaj roślina, której nazwy nie pamiętam, mm, po czterdzieści sześć złotych, ale bardzo fajna, taka wyjątkowa, ciekawa, ciekawy kształt. Były też alokazje za pięćdziesiąt trzy złote, alokazje Silver Dragon. Moim zdaniem cena trochę za duża. Można było spotkać tę alokazję w Biedronce w dużo, w dużo niższej cenie. Były też aglaonemy za czterdzieści złotych. Y, I te aglaonemy były nawet bardzo ładnie zagęszczone. Zobaczcie, ile tutaj jest liści. Piękne kolory. Śliczny, taki różowy, neonowy kolor. Lecimy dalej. Były też eszynantusy za dwadzieścia cztery złote. I tutaj tych eszynantusów było naprawdę sporo. Był taki miks zrobiony w sklepie, więc naprawdę było z czego wybierać. Piękne sadzonki, dodatkowo owinięte w folię. Były też pieniążki za dwadzieścia dziewięć złotych. Zobaczcie, o jakie pi-, o jakie piękne, duże liście. Zdrowe i powiem Wam, że super. Gdybym nie miał pieniążka, to bym sobie go kupił, ale ostatnio go brałem i też były po czterdzieści pięć złotych takie piękne, biało-kremowe aglaonemy. Cudowne rośliny, naprawdę gęściutkie, godne polecenia. Wyżej mieliśmy przecenione fikusy za szesnaście złotych. Tutaj już Wam pokazuję. Był fikusik. Obok stały aszparagusy za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Było sporo tych sadzonek. Były naprawdę gęściutkie, zdrowe. Widać, że nowa dostawa. Naprawdę byłem zaskoczony tutaj tymi roślinami. Były oczywiście też strelicje za trzydzieści złotych.
Mamy strelicję, sadzonki naprawdę zdrowiutkie. No i były też za trzydzieści osiem złotych aglaonemy i tutaj mm, wezmę dla przykładu Wam jedną. Zobaczcie, jaka piękna, gęściutka, piękne takie pistacjowo-miętowe liście. Były oczywiście euforbie za trzydzieści złotych, były też sansewierie cylindryczne za trzydzieści pięć złotych. Też duże okazy moim zdaniem. Naprawdę zadbane były te rośliny. Gdybym był fanem takich roślin, to pewnie bym jakąś kupił. No i mamy też sansewierię za pięćdziesiąt dziewięć złotych, już taką większą. Ładne wybarwienie, śliczne wzory na liściach. Super. Nie mogło oczywiście zabraknąć anturiów za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć oraz za trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj nagrywam dla Was ceny i już pokazuję Wam rośliny, też pięknie wybarwione. Nie mogło zabraknąć oczywiście draceny za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Te rośliny były duże, były zdrowe, sadzonki naprawdę moim zdaniem szczere. Można było się skusić, ale moją uwagę przykuła ta dracena za sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, jakie ona miała przepiękne kolory liści. Jak na dracenę, które jakoś mnie nie fascynują, ta była śliczna. Tutaj przecena na kluzję za dwadzieścia sześć złotych, naprawdę spora roślina. Były przepiękne fikusy, kilka rodzajów tych roślin. Za chwilkę Wam tutaj pokażę po kolei, jak to wyglądało. Po dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć był fikus Elastica i powiem Wam, że naprawdę duże te fikusy były. No i co najważniejsze, zdrowe. Tutaj pokazuję Wam, jak to wyglądało. Oczywiście były też fikusy większe za siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. To były te z pięknie wybarwiającymi się młodymi listkami na taki pomarańczowo-czerwony kolor. Były też za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, e, takie fikusy ciemnolistne, też prześliczne, z takim różowym nerwem. Były też, jak te rośliny się tu nazywają? Mm, zawsze mam problem z wymówieniem tego, <laughs> za siedemdziesiąt cztery złote. No, spore rośliny. Cena była wysoka, ale roślina naprawdę konkretna. I były też zamiokulkasy pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć oraz dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za takie mniejsze. No te, które pokazuję, były po pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Za trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć była też Monstera Adansonii, małpeczka. Duża roślina, ale moim zdaniem cena zbyt wysoka jak za tą roślinę już. Były też palmy areki tam, y, obok.
No i mamy Scindapsusa Trebi, zdrowe sadzonki, duże liście, dwadzieścia złotych. Moim zdaniem cena naprawdę świetna. Były też epipremna, filodendrony po siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć oraz po czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Były też draceny, takie zieloniutkie, zobaczcie. Piękne, zielone rośliny. Były też oczywiście paprocie za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj trzymam dla Was jedną. Cena wysoka, ale naprawdę były piękne te rośliny. Tutaj mamy również inne rośliny. Były też różnego rodzaju paprocie, właśnie odmiany tych roślin. Tutaj wyciągam też dla Was taką piękną, dorodną sadzonkę. Śliczna była, jak sztuczna wyglądała ta roślina. No mi paprocie nie idą, więc tutaj nie skusiłem się. Co to była za roślina? Tutaj nikotynka. Też taki gęściutki krzaczek w doniczce. No i były też Dieffenbachie za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Dieffenbachie o zielono-kremowych liściach, też przecudne. Kiedyś miałem Dieffenbachię, ale ją przelałem i już do tych roślin więcej nie wróciłem. No i były też monstery, ale te monstery były takie, powiem Wam, średniej jakości. I tutaj słuchajcie, hit pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, była taka piękna sansewieria, naprawdę mnie urzekła, ale niestety jej nie wziąłem. I tak się teraz zastanawiam, montując ten film i dogrywając tutaj dźwięk, czy by sobie jej nie kupić, bo była naprawdę przecudowna. Śliczne kolory, ja w ogóle uwielbiam takie kolory na roślinach, takie zielono-żółte, a ta sansewieria dodatkowo była gęściutka, także tutaj muszę jeszcze pomyśleć. I kolejny hit pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, ogromne Dieffenbachie, przecudne jak malowane. Gdybym miał miejsce, gdybym nie miał tylu roślin, to by ze mną wróciła. Coś dla fanów małych roślin, był miks malutkich aglaonem, były również maranty, były jakieś draceny, były zielistki. To była bardzo ciekawa roślina, zobaczcie jakie cudne kolory. Coś pięknego. Ogólnie było tutaj sporo sukulentów też, ale tutaj Wam pokazuję też marantę. Taki maluszek, ale naprawdę gęściutki. Tu dracena, zobaczcie. Przepraszam, zielistka. Piękna to była roślina, gęściutka, w doniczce, prawdopodobnie szóstce.
I lecimy sobie dalej. I tutaj mamy też po dwadzieścia złotych miks sukulentów, pięknych, gęściutkich, kolorowych. Po osiem dziewięćdziesiąt dziewięć były też krasule, oczywiście to te po prawej stronie. Były też Sansevierie Samurai, śliczne sadzonki, bardzo fajne, ciekawe rośliny. Myślę, że dla fanów fajna okazja, żeby sobie kupić, bo cena też była fajna, ale chyba Wam nie pokazałem. Euforbia za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, też taka śmieszna, ciekawa roślina. A tutaj nie mogę przeczytać, co tutaj jest, ale też bardzo ciekawa roślina. Zobaczcie. No i mamy też kaktusy i one były zaskakująco tanie. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, słuchajcie. Za takie rośliny moim zdaniem cena super. Dla fanów i miłośników kaktusów mega okazja moim zdaniem. Były też krasule, takie większe za dwadzieścia złotych oraz eszewerie za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Też było z czego wybierać. Super jakieś kompozycje z tego porobić. No i były storczyki pięćdziesiąt złotych i dwadzieścia trzy złote, głównie w kolorach różowych oraz takich pomarańczowych. Za trzysta dwadzieścia dziewięć złotych była też ogromna alokazja Macrorrhiza variegata. Moim zdaniem cena trochę wysoka, ale sama roślina w sobie była piękna. Były też wyoks-, wyeksponowane monstery deliciozy. Tutaj taki kącik był też zaaranżowany. Widać filodendrony. Jest Dieffenbachia w pięknej osłonce. Była też ogromna strelicja. I w ramach ciekawostki w P S B można dostać aktywny węgiel. Jeżeli ktoś potrzebuje do podłoża, to super sprawa. Przechodzimy sobie do działu osłonek i tutaj za trzydzieści pięć złotych była taka fajna zielona osłonka, pięknie wymalowana. Tutaj były też cudowne osłonki zielone. Zobaczcie, jaki w ogóle super fajny kształt. Były też wersje mniejsze, szkliwione, prześliczne. Zobaczcie, jakie kolory, jakie wzory, jakie kształty można było tutaj dostać w P S B. Naprawdę powiem Wam, że ilość osłonek, wybór, jeżeli chodzi o ten sklep, naprawdę zaskakuje. Tutaj mamy też taką osłonkę dla pełzaczy, dla roślin typu filodendron mm, mamej, który pełza, albo jakiś gloriosum. Zobaczcie, robię Wam taki rzut, jak to wyglądało. No i idziemy sobie do następnych osłonek. Tutaj takie prześliczne biało-złote osłonki z niespodzianką w środku. Śliczne kształty. Ceny moim zdaniem super. I zobaczcie w ogóle na tą osłonkę, jaka śliczna była.
To było dzieło sztuki dla mnie. pięćdziesiąt pięć złotych. Nie wziąłem, nie kupiłem, ale trochę chyba żałuję. I tutaj też zobaczcie, jak pięknie ktoś to zrobił. Prześlicznie. Była też dużo większa wersja tych osłonek, ale były drogie. Ale moim zdaniem za taką jakość i wygląd mega sprawa. Tutaj też taka ciekawa osłonka, trochę droga, sześćdziesiąt złotych, szkliwiona w takie ringi. No i mamy też jakieś białe osłonki. Tutaj też taka podłużna osłonka dla jakiegoś właśnie, dla rośliny pełzającej. Taka polecajka tutaj też jest z czego wybierać, naprawdę jest z czego wybierać. Tutaj też Wam robię szybki rzut tego, co można dostać w sklepie. Akurat to nie jest mój styl, więc nie zatrzymywałem się, jeżeli chodzi o te osłonki. Choć jedna przyciągnęła moją uwagę, to była właśnie ta brązowa osłonka z takimi czarnymi kreskami. A tam byłem ja przez chwilę. Lecimy dalej. Tutaj właśnie też takie piękne białe osłonki. dwadzieścia siedem złotych albo czterdzieści w zależności od rozmiaru. I cała paleta barw od pomarańczy po żółcie, jakieś czerwienie. Mamy też zielony kolor, dowolny kształt, kolor, co Was interesuje, naprawdę można dostać w P S B w dziale ogród. Taki ogólny rzut jeszcze na te wszystkie osłonki. Te były też bardzo ciekawe. Te takie brązowo-złoto-miedziane. Było też trochę szarości, trochę niebieskich osłonek, zieleni. No i nad tą zieloną się zastanawiałem, nie nad tym pucharkiem, tylko oczywiście nad, nad tą obok. W P S B można dostać również kwietniki wszelkiego rodzaju. Tutaj mamy taki drewniany, ale on kosztował czterysta osiemdziesiąt złotych, więc bardzo drogo. Ale jeżeli chodzi o jakość wykonania tych kwietników, tych postumentów, to są naprawdę bardzo solidne, dobre kwietniki. Tyle, że cena jest dość wysoka, ale jeżeli ktoś ma ochotę, czemu nie?
To był przegląd roślin w P S B. Dajcie znać, czy jakieś rośliny wpadły Wam w oko. Powiem Wam szczerze, że bardzo spodobała mi się ta Sansevieria, która tam była, ta, e, taka kolorowa, i alokazja Platinum też była śliczna. I ja o tej alokazji kiedyś myślałem, ale biłem się mocno z myślami i jednak nic nie kupiłem. W sumie cieszę się bardzo, bo to pokazało, że mam w miarę silną wolę, e, pomimo że Cały czas gdzieś przeszukuję jakieś strony, jakieś grupy roślinne w poszukiwaniu jakichś nowych, fajnych roślin, ale cieszę się, że udało mi się wyjść w sumie z pustymi rękami. Jak widzieliście, też były śliczne osłonki do kupienia. No i tych osłonek też na razie nie kupiłem, bo ostatnio poszalałem, więc wolałem tutaj jeszcze poczekać, a myślę, że te osłonki w P S B będą się co jakiś czas pojawiać. Zresztą one w asortymencie sklepu są mm, bardzo długi czas i te, które były też wcześniej, są na stałe w ofercie w sklepie, więc raczej nie powinienem się martwić, że ich zabraknie. Dajcie znać, czy robić dla Was takie przeglądy częściej. Będę częściej odwiedzał takie sklepy i nagrywał dla Was takie przeglądy roślin. Dzięki Wam za dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w następnym filmie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!